Witam, PawelJanski. Dzisiaj trochę nietypowo, bo z domu, nie z biura z Системная Правозащита, co nie znaczy, że temat, który chcę dzisiaj poruszyć, jest mniej ważny. Otóż chciałbym porozmawiać na temat pomysłu premiera Wielkiej Brytanii Rishi Sunaka i Home Office'u o tym, jak pozbyć się uchodźców z tego kraju. Ale zanim może przejdę do tematu, chciałbym przybliżyć może sam w ogóle, na czym może polega w ogóle problem uchodźców, problem imigrantów do Wielkiej Brytanii. Otóż tak, zacznijmy może od tego, no dobrym przykładem będzie Irak. Zapewne wielu Polaków zna ten kraj osobiście, wielu Polaków niegdyś pracowało tam, wielu Polaków zna kogoś, kto tam pracował i z tych opowieści wyłania się jeden obraz. Irakijczykom żyło się naprawdę dostatnio, to był bogaty kraj. No niektórzy mogą powiedzieć, a nie ma co ich tam, że tak powiem, że dobrze im się stało, że Anglosasi z pewną kolonią ze środkowej Europy na nich napadli, ograbili z ropy naftowej, przecież to muzułmanie, islamiści i tak dalej. No jest pewien niuans w tym myśleniu, ponieważ nie wiem, czy każdemu jest to znane, ale Saddam Hussein, chociaż był muzułmaninem, owszem, tak, ale rząd iracki był rządem świeckim. Może takim przykładem tutaj na udowodnienie tego jest to, że prawą ręką Saddama Husseina był Tariq Aziz, który był chrześcijaninem. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, ale tak naprawdę w Iraku nie prześladowano innych religii. To, to było niemożliwe. Takie rzeczy jak islamizm, państwo islamskie, to dopiero się zdarzyło, zjawiło wraz z Anglosasami i z wojną, którą im tam y, ściągnięto. Więc do czego zmierzam? Proszę sobie wyobrazić przeciętnego Irakijczyka, który sobie żyje dostatnio, na wszystko go stać. Zjawiają się Anglosasi, obrabiają ten kraj, mordują ludzi, kradną ropę, powodują, że w wyniku ich interwencji, ich napadu terrorystycznego ginie w tym kraju według różnych źródeł, których można wyczytać z oficjalnych źródeł, jak z Wikipedii, można wyczytać, że nawet milion osób straciło życie z tego powodu. No i tak, jesteście takim Irakijczykiem, żyjecie sobie dostatnio po tym, po tym całym, yy, po tej całej wojnie, którą wam ściągnęli Anglosasi. Yy, Wasz kraj jest zrujnowany, wasza ropa jest yy, skradziona, wasze złoto jest wywiezione. Tak naprawdę standard waszego życia jest znacznie gorszy. Co macie robić?
żyć w nędzy, nie wiem, czekać aż, nie wiem, jakiś fanatyk religijny z państwa islamskiego odetnie wam głowę, bo, bo nie wiem, bo jesteście może za mało religijni. No wielu tak naprawdę ludzi w takiej sytuacji podejmuje trudną decyzję opuszczenia swojej ojczyzny. No bo ja nie wierzę, że taki przeciętny Irakijczyk, który żył w ostatnim Iraku przed inwazją, wpadłby na pomysł, że ze słonecznego Iraku zapragnął żyć sobie w deszczowej Wielkiej Brytanii. No, no nie wierzę w coś takiego. To, to jest po prostu, <laughs> to te bajki, to, to są bajki. No i dobrze, no i wracamy do tego, że do samego powodu, jakim kierują się uchodźcy, imigranci, którzy zjawiają się w Wielkiej Brytanii. No to tak, to też jest, mówię, trudna decyzja, bo nikt nie porzuca swojego kraju tak, od, tak sobie i, u, <laughs> i udaje się do Wielkiej Brytanii. Mało tego, e, często wiąże się to z porzucaniem rodzin, często samo albo, nie wiem, ktoś bierze ze sobą rodzinę na naprawdę trudną, niebezpieczną wyprawę. No i później kolejna rzecz taka, bo sama Wielka Brytania jest krajem wyspiarskim, no to wiadomo, że no jak dostać się do takiego kraju, <laughs> który jest za kanałem La Manche czy kanałem angielskim, jak to chcę może tak nazwać ten kanał. W każdym razie, no to co? Jaki macie wybór? No nie, nie wynajmiecie sobie jakiegoś jachtu, nie polecicie prawdopodobnie samolotem do Wielkiej Brytanii. No w takiej sytuacji taki przeciętny Irakijczyk to pewnie, nie wiem, jakieś tam ostatnie swoje oszczędności wydaje jakiemuś przemytnikowi i dostaje się przez ten kanał La Manche do Wielkiej Brytanii. Oczywiście jest to niebezpieczne, często to są naprawdę małe łódki, często ludzie toną. No i powiedzmy, że tacy już nieszczęśnicy dostają się na Wyspy Brytyjskie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku było to ponad czterdzieści pięć tysięcy osób. I teraz tak, <laughs> dla Brytyjczyków pod przywództwem Rishiego Sunaka okazuje się, że ta liczba jest za duża. Oni chcą się tych uchodźców tych pozbyć, nie chcą ich w swoim kraju. Czyli rozumiecie, z jednej strony fajnie jest kogoś napaść, okraść go, zgwałcić, zamordować, terroryzować, <laughs> sprowadzić mu na głowę terrorystów, ale wziąć za to odpowiedzialność na swoje ręce? Nie, absolutnie nie. Oni nie chcą mieć z tym nic wspólnego. Owszem, ukraść ropę, ukraść złoto jak najbardziej, ale odpowiedzialność brać za to? Nie, skądże? Przecież oni tylko tak naprawdę wprowadzali demokrację. <laughs> No i teraz do czego zmierzam? Pomysły są dwa. Jednym z pomysłów jest taki, że, no bo już wiadomo, że z automatu wszyscy, którzy przy, przepływają ten kanał La Manche w tych małych łódkach, automatycznie mają odrzucone podanie o azyl w Wielkiej Brytanii. Ale każdy, ale każdy taki uchodźca, imigrant, no raczej uchodźca bym powiedział, bo ci ludzie to już trudno ich nazwać imigrantami jakimiś ekonomicznymi, oni naprawdę mają poważne problemy. Taki uchodźca ma jeszcze, według obecnie panującego prawa Wielkiej Brytanii, ma jeszcze prawo odwołać się od takiej decyzji. No i teraz, <laughs> i teraz na tym, jakie są dwa pomysły?
Pierwszym pomysłem Home Office'u, który został zaproponowany Rishiemu Sunakowi, jest taki, aby te osoby mogły się udziela, ubiegać, odwoływać od negatywnej decyzji Wielkiej Brytanii poza Wielką Brytanią. Czyli tak, będą odesłani gdzieś z powrotem na przykład do Iraku, czy wysłani do Rwandy, no bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale wszystkich uchodźców, którzy przybywają do Wielkiej Brytanii, yy, odsyła się obecnie do Rwandy i tam dopiero w Rwandzie oni mogą <laughs> starać się o, o, o status uchodźcy Wielkiej Brytanii. Yy, drugim, yy, tak, no to mówię, no to takie, takie mamy, takie Home Office jest jeden pomysł, żeby yy, yy, to, tak, odrzucać te, yy, znaczy tak, z jednej strony, żeby oni się mogli ubiegać tylko o ten azyl spoza Wielkiej Brytanii, no bo jeśli automatycznie ten azyl jest odrzucony i oni mogą się odwoływać spoza Wielkiej Brytanii, no, no współczuję tym uchodźcom. Drugim pomysłem Home Office'u jest taki, aby pozbawić całkowicie te osoby prawa odwołania. Czyli tak, nieważne, że ktoś ma naprawdę bardzo ciężką sytuację, ucieka z kraju ogarniętego wojną. Najczęściej oczywiście te wojny, no to jest wiadomo konsekwencja polityki Wielkiej Brytanii i innych anglosaskich krajów. To jest nieważne, że ta osoba ma zrujnowane już życie, jego rodzina, bliscy. Ta osoba, mówię, albo będzie, nie ma prawa do, do, nie wiem, do lepszego życia. No ja, ja poznałem na własnej skórze, że to w Wielkiej Brytanii to lepsze życie to też... O, różnie to wygląda z tym, no bo ten rasizm w Wielkiej Brytanii jest naprawdę bardzo rozpowszechniony, łącznie z tym, że policja brytyjska bierze w tym czynny udział. Więc mówię, dwa pomysły są Home Office'u dwa, które przedstawione zostały Rishiemu Sunakowi. Jeden taki, żeby uchodźcy w ogóle stracili prawo do odwołania się przy odrzuceniu ich podania o status uchodźcy, a w drugim przypadku mogliby jeszcze się odwoływać, ale tylko i wyłącznie spoza Wielkiej Brytanii, czyli nie wiem, może byliby odesłani z powrotem w strefę jakiejś wojny albo z Rwandy w Afryce. No, tak wyglądają prawa człowieka według y, y, Anglosasów. Y, oczywiście nadal będą wszystkim y, <laughs> mydlić oczy, jak oni dbają o te prawa. No, chciałem tu znowu kolejny raz pokazać, że jednak to jest kraj jednej wielkiej hipokryzji i naprawdę proszę nie wierzyć w nic, co Wielka Brytania i inne anglosaskie kraje starają się nam przekazać. To jest jedno kłamstwo, jeden fałsz. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam następnym razem.